Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka i wydaje mi się, że dzisiaj fani Star Wars będą zadowoleni, no bo będzie to recenzja gwiezdnego myśliwca generała Grievousa. 380 zł bez grosza za 487 elementów to jest cena naprawdę bardzo wysoka, no bo nie ma tu żadnego silnika, ani nie wiadomo jakiegoś, nie wiem, pola grawitacyjnego, żeby ten pojazd się unosił. Naprawdę drogo. Ale cóż, jeśli chce się odegrać memiczną wręcz scenę i powiedzieć Hello there, General Kenobi, no to chyba po prostu po ten zestaw trzeba sięgnąć. Model, na pierwszy rzut oka jakoś tak mocno nie porywa, ale nowy Grievous, dodatkowo Obi-Wan, no i jeszcze Airborne Clone Trooper, myślę, że mogą w jakiś sposób troszeczkę poprawić uśmiech na twarzy, kiedy się patrzy na ten model, ale naprawdę cenowo wydaje mi się, że jest to już troszeczkę przegięte. Tutaj mamy też całą kolekcję mieczy Grievousa, więc możemy sobie zajrzeć do środka, powyciągać je i pobawić się tymi wszystkimi mieczami, które on ma w swoich rękach, a rąk ma aż 4, więc i miecze 4 są. No okej, tylko czy wizualnie i bawialnie też jest super? Nie wiem, zaraz będę się przekonywał i mam nadzieję, że wy też. Zajrzyjmy do pudła, no a potem standardowo budowanie, oglądanie, recenzowanie figurki i te sprawy. Dobrze wiecie, o co chodzi. Worki od 1 do 3, 0 części luzem i instrukcja. Nie widać naklejek, no to jest plus, chyba że jak czasem to bywa, gdzieś mi się przykleiły w kartonie, ale najwidoczniej tutaj nie ma czego naklejać, no bo jakby nie patrzeć, to bryła jest dość prosta, ewidentnie widać, że szybka też jest zadrukowana. No i co tutaj naklejać, jak tutaj jest tak bardzo szaro-buro i ponuro. W sumie nie wiem, co chciałem powiedzieć, szuroburo? Pewnie by się lepiej rymowało, nieważne. Co do zawartości, dostajemy separator. Zestaw dość niewielki jak na separator, ale cena dość duża, bo te prawie 4 stówki katalogowo to jest jednak dość sporo. Tutaj widzę, że mamy figurkę Obi-Wana, więc zakładam, że tutaj mamy tego troopera. I tutaj no, też widać, że jest Grievous i mamy, ale szeleszcze, i mamy oczywiście tutaj w oddzielnym woreczku odlany jego tors, więc spoko. No i też ten worek jest chyba taki najmniej wypełniony klockami. No dobra, biorę się za budowanie, bo tutaj w sumie za bardzo już nie ma czego omawiać, jeśli chodzi o wnętrzności tego pudełka. Po zbudowaniu mam takie jedno przemyślenie, że ten statek jest dość mały, szczególnie jak na tę cenę. Okej, tutaj na pewno fajnie jest wyczuwalna waga, on jest bardzo mocno ubity, natomiast wy też nie macie tej wagi oczywiście jak zobaczyć w recenzji, więc tutaj musicie uwierzyć mi na słowo, a co do samych wymiarów, no to kurczę, mógłby być nieco większy, albo z mniejszą ceną w tej skali. Nieważne, ściągam figurki, zaraz oczywiście będziemy oglądać sobie ten pojazd z bliska, no i będziemy penetrować wszystkie jego zakamarki.
Myślę, od czego zacząć, żeby było jakoś tak po kolei, to może zacznę od końca. O, tutaj mamy taką ruchomą stopkę, więc możemy sobie to w różny sposób odginać, odchylać i też dzięki temu statek będzie bardzo stabilnie sobie stał. No bo statki stoją i wtedy wszystko się zgadza. Co do tego, co mamy jeszcze tutaj wewnątrz, mamy oczywiście taką kabinę, gdzie możemy posadzić Grievousa i tutaj mamy dwa takie panele, mamy też takie zaczepy, które oczywiście mają tutaj symbolizować jakieś takie elementy sterujące, no i mamy też tą przesuwaną szybkę, która szczerze mówiąc wygląda całkiem zgrabnie, jakby jest dobrze wkomponowana w całą obudowę, którą tutaj mamy i tak na dobrą sprawę wygląda to w porządku. Nawet mamy tutaj zaimprowizowany jakiś taki, powiedzmy, fotel. Naprawdę daje to radę. Tutaj nie mam się do czego przyczepić. Ogólnie rzecz biorąc też samo wykonanie tego pojazdu wydaje mi się, że jest bardzo w porządku. Jakby staram się cały czas mieć gdzieś wyczyszczoną głowę z tej ceny i elementów, które tutaj mamy, ale z drugiej strony no jest to licencja Star Warsów, więc jest to licencja szalenie droga. No i chcąc nie chcąc po prostu ta cena najczęściej zawsze jest minusem tych zestawów. Co do pozostałych elementów, tutaj przede wszystkim w tym miejscu czuć ciężar. Zwróćcie uwagę, jak ten statek został zabudowany. Naprawdę tutaj mamy całą masę klocków i też od tej strony możemy narzekać, że to nie wygląda zbyt dobrze, no bo zobaczymy sobie tutaj i wszystko jest takie fajne, opływowe, niewiele tych studów, a nawet te, które wystają, rzeczywiście wydaje mi się, że dobrze komponują się z całą resztą statku, a tutaj nagle od spodu taki klops. No szału ewidentnie nie ma, ale tutaj mamy też jedną z funkcji zabawowych, mianowicie dociskamy sobie ten element i strzelamy wtedy strzałką. Wow, możemy miotać. Oczywiście tutaj nie mogło też zabraknąć miotaczy groszków, więc też więcej groszków, więcej strzałek, całkiem spoko. No i myślę, że ostatnią funkcją zabawową są takie, właśnie nie takie, ale to nie było przewidziane, to nie była funkcja zabawowa. Chcę wam pokazać takie pojemniki, czy też kieszonki na miecze świetlne. I one są z dwóch stron. Tutaj mamy taką szufladę i w momencie, kiedy Grievousowi chcemy odczepić miecze świetlne, żeby zmieścić go do kabiny, odpinamy sobie z jednej strony, odpinamy sobie z drugiej strony i tutaj możemy oczywiście ten oręż schować. I najlepiej chwytać właśnie z tej strony, bo jak chwytacie za to, to potem możecie strzelać tak jak ja i odkrywać no, niezamierzone funkcje zabawowe. I co do wyglądu takiego ogólnego, wydaje mi się, że z przodu, z boku, z tyłu naprawdę to wygląda spoko. Od spodu tego statku tak na dobrą sprawę nie widzimy, więc jest ok, nie ma jakiegoś szału, bo jeśli rzeczywiście weźmiemy pod uwagę tę cenę, to nawet cena niekatalogowa, bo ja zapłaciłem za ten statek chyba około 300 zł, to nadal jest dużo jak na tak niewielki model, bo tak sobie myślę, że nawet takie statki ze Star Warsów po 140 katalogowo czasem gabarytowo są podobne. Ja oczywiście nie mówię o zawartości klocków, ale gabarytowo. Dobra, dość marudzenia o statku, zobaczmy, jak wyglądają minifigurki.
Ale zaszalałem, zrobiłem sobie podstawkę pod minifigurki za 300. No a tak serio, po prostu stwierdziłem, że będzie wygodniej te figurki omawiać właśnie dzięki temu, że umieściłem je na statku. Od lewej oczywiście generał Grievous i tutaj, jeśli chodzi o jego wygląd, tak powiedziałbym dość standardowo, klasycznie. Oczywiście cztery ręce, w których trzyma cztery miecze świetlne, więc naprawdę kozak. Co do wyglądu, to też nie jest taka typowa i standardowa minifigurka. W ogóle nie jest minifigurka, to jest figurka złożona z kilku elementów. Myślę, że bliżej mu wyglądem czy designem do droida, aniżeli do klasycznej minifigurki. Wykonany całkiem spoko, myślę, że też w miarę sensownie odwzorowuje tę postać. Tutaj mamy rzecz jasna Obi-Wana, no i jeśli chodzi o jego wygląd, torsik taki już nieco pobrudzony, widać, że troszeczkę walczył, no i oczywiście po tym słynnym wejściu Hello there, na co Grievous oczywiście odpowiedział General Kenobi. Mamy tutaj też torsik z drugiej strony, trochę utytłany znowu tą akcją i buźkę, która już ma zdecydowanie bardziej srogie spojrzenie i teraz nie mogę mu tej rudej czuprynki założyć na głowę. O, już wszystko się zgadza. No i jeszcze myślę taki cichy bohater, czyli Airborne Clone Trooper, który wygląda naprawdę bardzo dobrze, ma świetny hełm. Tutaj jak ściągniemy mu, o właśnie, co tak zrobiłem, że mi ostrość uciekła. Świetny hełm, buźka wygląda w ten sposób. Jeśli chodzi też o nadruki na torsiku, na nóżkach, naprawdę to wygląda bardzo dobrze. Oczywiście nie jestem fanem tej takiej szmatki, tak to myślę mogę nazwać, dlatego że te zaginane właśnie w sposób taki sukienkowy są chyba najtrudniejszymi w ogarnięciu później z upływem czasu elementami materiałowymi w LEGO, ale jako minifigurka jest naprawdę totalnym sztosem, no i pod kątem właśnie tej zawartości minifigurkowej jest naprawdę w porządku. Jeśli w waszych zbiorach jeszcze nie ma generała Grievousa, no to pewnie warto po ten zestaw sięgnąć, natomiast jeśli chcecie kupić jakiś fajny statek za mniej więcej 300, to myślę, że możecie wybrać kompletnie inny model. Tutaj ten statek jako statek kosmiczny po prostu jakoś mocno mnie nie porywa. Figurkowo jest spoko, ale czy to wystarczy, żeby wydawać te 380 zł katalogowo? Nie wydaje mi się, ale czasem właśnie jest tak, że w Star Warsach już niektóre zestawy są tak przegięte z cenami i tak nieadekwatnie dopasowane są te ceny do zawartości pudełka, że wydaje mi się, że właśnie w taką kategorię ten zestaw można wpasować. Ja nie mówię, że to jest zły zestaw, tylko po prostu jest zbyt drogi, nawet jeśli kupimy go w jakiejś sensownej promocji, no ale może za jakiś czas, choćby w przyszłorocznym Black Friday, będzie za połowę ceny katalogowej i wtedy zdecydowanie będzie warto po niego sięgnąć. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!